Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem ten odcinek będzie troszeczkę inny niż pozostałe, dlatego że jak na Anglię przystało, mamy beznadziejną po- pogodę przez cały tydzień, po prostu cały czas pada i zdecydowałem się, że spróbuję troszeczkę innej formy niż zazwyczaj. Opowiem Wam w tym odcinku, jak to się stało, że w ogóle wylądowaliśmy w Anglii, że się tu przeprowadziliśmy i że tu mieszkamy, bo wcale nie było to takie oczywiste i wcale to nie było zaplanowane, tylko sekwencja różnych wypadków i tak naprawdę przypadków i szczęścia wpłynęła na to, że mieszkamy teraz w Anglii i pracujemy tutaj w Anglii. Dajcie oczywiście znać, czy ten odcinek Wam się podoba, czy może bardziej preferujecie vlogi, być może będziecie mieli jakieś pytania, piszcie również te pytania śmiało, postaramy się na nie odpowiedzieć. Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Filip i jestem zawodowym tancerzem towarzyskim. Mieszkam w Anglii i jeżeli będziecie oglądać inne moje filmy, to prawdopodobnie zobaczycie tam też moją partnerkę życiową i taneczną, Gabi. Razem tańczymy od roku dwa tysiące dwunastego. Na początku w ogóle zaczęliśmy ze sobą chodzić, a później dopiero zaczęliśmy ze sobą tańczyć. I no Gabi, muszę przyznać, że była lepsza ode mnie i to, i to dość sporo. I to ona tak naprawdę pokazywała mi, jak to w tym tańcu wygląda i na czym to wszystko polega. A mianowicie taniec to bardzo drogi sport. Musimy płacić za salę bardzo często, musimy płacić za lekcje indywidualne z trenerem, musimy płacić za zajęcia grupowe. Bardzo drogie są sukienki, buty. To wszystko kosztuje naprawdę bardzo, bardzo dużo pieniędzy i nigdy nie mieliśmy tak naprawdę aż tyle, żeby tańczyć na maksimum, tak jakbyśmy naprawdę tego chcieli. Mimo wszystko zawsze udawało nam się uzbierać kasę na lekcje z jakimś zagranicznym trenerem, który przyjeżdżał do Polski. No i też udawało nam się wylecieć przynajmniej trzy razy w roku na trzy największe turnieje właśnie do Anglii. Mamy U K Open, który odbywa się w Bournemouth w styczniu. Mamy październikowy International Open Championships, który odbywa się na Royal Albert Hall w Londynie. Ta runda finałowa odbywa się na Royal Albert Hall. I mm, mamy Blackpool, które jest największym festiwalem tańca na świecie tak naprawdę. No to jest marzenie każdego tancerza, który zaczyna, żeby pojechać właśnie na Blackpool i zobaczyć tą całą salę i tą całą otoczkę i żeby zaprezentować się po prostu na tym, na tym parkiecie. Także mieliśmy możliwość, żeby pracować z najlepszymi, gdzieś tam dotykaliśmy tych trenerów, mieliśmy możliwość, żeby pokazać się na arenie międzynarodowej, natomiast nigdy nie mieliśmy możliwości, żeby polecieć do Londynu na lekcje tak, jak to robią najlepsze pary. I wszystko to się zmieniło w dwa tysiące osiemnastym jakoś roku, kiedy to do Polski przyleciała ciocia Gabi, o której Gabi oczywiście nie miała pojęcia. E, okazało się, że owa ciocia, Ania, mieszka w Anglii i to całkiem niedaleko Bournemouth, bo tylko półtorej godziny drogi samochodem. Podczas rozmowy, która się między nimi wywiązała, Gabi rzuciła, że fajnie by było pojechać sobie do Anglii na jakieś dwa trzy tygodnie, zarobić sobie trochę pieniędzy, wrócić do Polski, albo jeszcze będąc w Anglii pojechać sobie po prostu do Londynu i wydać te pieniądze na lekcje. Ania, która jest fantastyczną osobą, zaprosiła nas do siebie i powiedziała, że Jasne, nie ma problemu, jeżeli chcecie, to mój dom stoi dla Was otworem i po prostu przyjedźcie, spróbujcie znaleźć jakąś pracę, pracy jest dużo w mojej okolicy, więc na pewno sobie coś znajdziecie, zaróbcie i w taki sposób gdzieś tam to pierwsze ziarenko zostało, zostało zasiane i na początku jeszcze wcale nie byliśmy tego tacy pewni. Oczywiście my, zapatrzeni w swoich trenerów, musieliśmy wszystko skonsultować i od słowa do słowa postanowiliśmy, że dlaczego nie? Dlaczego nie? Jeżeli jest taka okazja, to dlaczego nie spróbować? I tak w lutym już później nie ma praktycznie żadnych turniejów, więc co nam szkodzi? Możemy, nawet jeżeli te trzy tygodnie będą powiedzmy zmarnowane, tak, nie będziemy trenować, no to nic takiego wielkiego się nie stanie. Być może faktycznie zarobimy sobie pieniądze i później to, ten, ten, tą przerwę nadrobimy. A więc klamka zapadła. Tak jak postanowiliśmy, tak zrobiliśmy. Kupiliśmy bilet w jedną stronę do Bournemouth, bo akurat to był styczeń, a więc okres, w którym odbywa się U K Open Championship. Zatańczyliśmy turniej i po turnieju pojechaliśmy pociągiem, pierwszy raz nie znając w ogóle realiów tak naprawdę angielskich, pojechaliśmy do Littlehampton, bo tam właśnie mieszkała ciocia, ciocia Gaby. Nie ukrywam, że bilet w jedną stronę był też taką furtką, w razie czego gdyby nie było tej pracy, no to moglibyśmy po prostu wziąć i kupić pierwszy lepszy lot i po prostu wrócić do Polski no, na tarczę, prawda? Natomiast udało się, udało się znaleźć tą pracę. Na początku było trudno, bo okazało się, że oczywiście styczeń jest trochę martwym okresem, szczególnie w branży gastronomicznej i restauracyjnej. A tam głównie próbowaliśmy na samym początku, gdy przyjechaliśmy, po prostu chodziliśmy od drzwi do drzwi restauracji, pytaliśmy się, czy mają może jakąś pracę, czy szukają kogoś. A więc na początku było trochę ciężko, bo cały czas nas odprawiano z kwitkiem. Mówiono, że nie, nie potrzebujemy nikogo, teraz jest taki właśnie martwy okres i nie chcemy nikogo więcej, nie chcemy nikogo zatrudniać. Także no to było trochę ciężkie, trochę taki od razu cios w szczękę na, sam, na, na samo wejście. Przeczekaliśmy ten trudny okres i z pomocą przyszła nam agencja pracy. To jest takie miejsce, do którego się przychodzi, rejestruje się, oni ci później wysyłają oferty pracy. Nie oszukujmy się, to nie są jakieś prace najwyższych lotów, to generalnie jakaś praca przy zbiorach, pakowanie, praca na linii produkcyjnej albo coś takiego. Cudów tam nie ma. Natomiast na sam początek jest super i nam uratowało to tyłek. Rejestrując się w agencji popełniliśmy parę błędów. My z natury jesteśmy mega uczciwi i rejestrując się tam, no oczywiście takim standardowym pytaniem jest, jak długo tu jesteś albo jak długo chcesz tu być, tak? Tym bardziej jeszcze wtedy przed Brexitem było takie pytanie właśnie, jak długo chcesz tu być? No i my ze swoim dobrym sercem po prostu powiedzieliśmy trzy tygodnie, bo za chwilę wracamy. No i ta nasza szczerość była takim trochę mieczem obosiecznym, bo z jednej strony strzeliliśmy sobie w stopę tym, że właśnie jesteśmy tutaj tylko z doskoku na trzy tygodnie, więc nie chciano nas wysyłać na, do pracy, gdzie jest potrzebne szkolenie, ale z drugiej strony przez to, że byliśmy szczerzy i powiedzieliśmy to od razu, no to dostaliśmy możliwość pracy praktycznie od ręki, tak? Natomiast nie była to praca marzeń. Na początku wysłali nas do fabryki ciastek. To, co się dzieje w fabrykach, to po prostu to zasługuje na osobny odcinek. Moim zadaniem w tej fabryce było wykładanie pudełek przez osiem godzin, cały czas, jeden ruch, non-stop. Ja czułem, jak mój mózg, który, jeżeli byście się zapytali Gaby, no to Nie jest najbystrzejszym mózgiem świata. Czułem, jak się cofa po prostu w rozwoju. Gaba z drugiej strony musiała rozsmarowywać w rękawiczce taki krem, tak? Bo szły ciastka, hop, szło drugie ciastko i na końcu był taki jakby krem. No i ponieważ zepsuła się maszyna, która gdzieś tam ładnie dekorowała ten krem, czy coś takiego, czy go po prostu rozsmarowywała, trzeba było to robić ręcznie. I Gaba przez osiem godzin, jedną ręką, po prostu tam w rękawiczce, musiała rozsmarować ten krem non-stop. Ja miałem o tyle łatwiej, że przynajmniej te pudełka nie były jakieś zimne, a ten krem był po prostu jakby z lodówki. I ona po prostu w tej rękawiczce, ona miała normalnie martwicę ręki, jakbyście wsadzili po prostu do zamrażarki, trzymali osiem godzin rękę, no to było takie uczucie, nie? Że ona po prostu to musiała cały czas rozsmarowywać i po prostu nie mogła już zgiąć nawet palców. Teoretycznie w tych fabrykach dba się o higienę i dziewczyny, które pracowały przy kontakcie z tym ciastkiem czy z tym kremem, musiały mieć lateksowe rękawiczki. Do momentu, kiedy tak zwany supervisor, czy supervisorka, już nie pamiętam, nie znalazła w jednym ciastku kawałka właśnie tego lateksu. No i wtedy było, wszystkie rękawiczki ściągamy. No średnio. To było nasze takie pierwsze zderzenie się z angielską robotą. Drugą pracą, którą mieliśmy tam, to było moje najgorsze doświadczenie, jakie do tej pory miałem, jeżeli chodzi o pracę. Pracowałem w różnych miejscach, nie tylko w Anglii, z różnymi ludźmi, w różnych warunkach, robiłem różne rzeczy, nie boję się naprawdę żadnej pracy. Pierwsze co? Praca z jedzeniem. Także musisz być ubrany, jeżeli masz zarost, musisz być ubrany w takim czepku specjalnym, jeszcze przed pandemią, tak, to praktycznie maska. Druga rzecz, włosy też zakryte, także jesteś cały w takim kombinezonie, cały jesteś po prostu okutany, nazwijmy to. Ale to, co było najgorsze, to temperatura. Ponieważ pracowaliśmy w fabryce, która pakowała sałatki od zera do minus dwóch stopni. My byliśmy ubrani chyba w cztery warstwy, nic nie pomagało, bo jak stoisz osiem godzin w takiej temperaturze, to nic ci nie pomoże. Po drugie, ludzie, którzy nadzorowali naszą pracę. Po prostu dramat. Co chwilę. Szybko, szybko, kurwa, szybko, szybko. I to takie łamano polsko, bułgarsko, rosyjskim językiem. No po prostu dramat. Nie można było sobie usiąść. Jedna jakaś tam przerwa na, na jedzenie. Co ważne, co jeszcze trzeba było dodać, pracowaliśmy tam na nocne zmiany. To był styczeń, przypominam. Non-stop zimno. Także to była straszna praca, strasznie ją wspominam. Najgorzej z moich dotych-, dotychczasowych. W międzyczasie, tak jak powiedziałem wcześniej, musieliśmy trenować jako zawodowi tancerze. Priorytetem było dla nas, żeby znaleźć jakieś miejsce do treningu. Napisaliśmy chyba z dwadzieścia maili do różnych miejsc. Szukaliśmy na Google Maps szkoły tańca, jakieś sale treningowe i tak dalej, i tak dalej. Nie odpisał nam nikt. Tragedia. Po prostu, jeżeli czasami e, mam wrażenie, mieszkając tutaj, że to jest kraj trzeciego, trzeciego świata, jeżeli chodzi o organizację czegoś. W Polsce by było to załatwione o tak, od ręki. Natomiast w Anglii... O Jezu.
W końcu jednak dochodzimy do momentu przełomowego. Gdyby nie ta sytuacja, to prawdopodobnie dzisiaj nie mówiłbym do Was z Anglii i prawdopodobnie nie mieszkalibyśmy tutaj. Tracąc powoli nadzieję, trafiliśmy do miejsca, które, jak się później okazało, było kościołem. I jak przyjechaliśmy tam na miejsce, to naszym oczom ukazała się grupa tancerzy. Były jakieś prowadzone zajęcia taneczne. Od razu odetchnęliśmy z ulgą, że jesteśmy w domu. Okazało się, że kobieta, która prowadziła tą szkołę tańca, dostała od nas maila, ale nie odpisała. Zobaczyła nas i powiedziała, że ona prowadzi zajęcia w tym kościele, to jest jej szkoła tańca i że jeżeli chcemy, to możemy jej pomóc i dać parę lekcji jej uczniom. No, my po sobie. Okej, to jest na pewno lepsze niż sałatki. Nie była to największa szkoła tańca, w jakiej uczyliśmy, natomiast stawki w porównaniu do polskich były naprawdę dużo wyższe. No i poza tym mogliśmy robić to, co kochamy. A więc po tych trzech tygodniach, gdzie pracowaliśmy na zmianę, trochę w szkole tańca, trochę treningów, trochę zamrażarek, trochę różnych tam innych dodatkowych prac totalnie randomowych, wróciliśmy do Polski. Ale na odchodne dostaliśmy propozycję, że jeżeli będziemy chcieli, to możemy przylecieć kiedy chcemy i zostanie nam zorganizowane jeszcze więcej pracy w szkole tańca. Wszystko oczywiście uzgodniliśmy z naszymi trenerami, wybraliśmy sobie miejsce i nauczycieli, którzy będą trzymać nad nami pieczę, tak, będą mieli na nas oko, gdy będziemy w Anglii, podczas gdy nasi główni trenerzy będą nadal w Polsce. Także wszystko, co dotyczyło tańca, zostało zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. A więc spakowaliśmy swoje rzeczy i wyruszyliśmy do Anglii. Tym razem jednak musieliśmy wynająć sobie mieszkanie, musieliśmy opłacić jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w szkole tańca było dużo więcej pracy, jednak nie na tyle, żeby opłacić wszystkie nasze koszty związane z tańcami, bo mieszkaliśmy i pracowaliśmy w Bognor Regis, tam skąd niedawno nagrałem vloga, a na zajęcia grupowe i na lekcje jeździliśmy do Bournemouth dwa razy w tygodniu. Podczas jednej z takich wypraw padł pomysł, że może właściwie byśmy się mogli przeprowadzić do Bournemouth i dojeżdżać tym pociągiem nie na szkolenie, a do pracy, a zostawać po prostu w Bournemouth i za jedną miesięczną opłatą trenować sobie no limit, ile chcemy. Przeliczyliśmy sobie to wszystko i może nie wyszło to do końca na korzyść Bournemouth, natomiast stwierdziliśmy, że jest to miejsce dużo fajniejsze niż Bognor. No i faktycznie mamy dużo większy dostęp do trenerów, no i do sali na treningi, a to dla nas był absolutny priorytet. Dlatego zdecydowaliśmy się na przeprowadzkę. Nie mieliśmy wtedy jeszcze za dużo rzeczy, dlatego nie była to jakoś specjalnie skomplikowana operacja logistyczna. I faktycznie zaczęliśmy się tam urządzać, zaczęliśmy powoli pracować w Bournemouth, mieliśmy fajną pracę ułożoną w Bognor, fajnie to wszystko funkcjonowało. Dojeżdżaliśmy sobie dwa razy w tygodniu do pracy, poza tym trenowaliśmy, pracowaliśmy i mieszkaliśmy w Bournemouth. Zaplanowaliśmy sobie, że zatańczymy Mistrzostwa Europy we Wrocławiu i odwiedzimy przy okazji rodziców w Rzeszowie. Był to tyle fajny czas, że w tym momencie rodzice Gaby kupili sobie małego pieska i chcieliśmy go oczywiście zobaczyć. No i nagle...
Amortyzować ten spadek wzrostu P K B. On na całym świecie
Nasze przygotowania wyglądały tak, że przez sześć miesięcy trenowaliśmy w salonie, a kontakt z naszymi trenerami mieliśmy tylko przez Zooma. No to był naprawdę mega ciężki czas dla wszystkich sportowców, myślę. Po sześciu miesiącach, gdy wróciliśmy do Anglii, musieliśmy spłacić nasz dług, bo przecież pokój stał pusty, nas tam nie było, a musieliśmy zapłacić za wynajem. A nie mieliśmy nawet możliwości pracy w tamtym momencie, dlatego pierwsze co zrobiliśmy, zaczęliśmy szukać jakiejś dodatkowej pracy i możliwości zarobku. Angielski rząd się na nas wypiął, bo nasza działalność była na tyle świeża, że nie łapaliśmy się na żadną, ale to żadną formę pomocy. No i musieliśmy, jak to zwykle bywa, zakasać rękawy i próbować coś zorganizować po swojemu. Na szczęście udało nam się znaleźć pracę w Amazonie jako ekipa sprzątająca. Mieliśmy już doświadczenie. Ta praca dała nam duży zastrzyk gotówki, tym bardziej, że Anglia była jeszcze w lockdownie, no i nie mieliśmy praktycznie żadnych kosztów związanych z tańcami, a to pożerało największą część oszczędności. No ale jak już wszystko się skończyło, jako dobrzy tancerze, dobrze wiemy, że nie ma takich pieniędzy, których nie dałoby się wydać na lekcje taneczne. Już po wszystkim udało nam się wejść z powrotem do tego normalnego rytmu. W międzyczasie udało nam się przeprowadzić kolejny raz. Tym razem już wynajmujemy mieszkanie z naszymi wspaniałymi współlokatorami, których mieliście okazję poznać we vlogu z Bicester Village. Także teraz już wszystko idzie do przodu, rozwijamy swój biznes taneczny, wszystko idzie w dobrym kierunku. Także jakby ktoś mi powiedział pięć lat temu, że ja będę mieszkać w Anglii i będę tutaj uczyć tańca, to bym w życiu mu nie uwierzył, bym powiedział: nie, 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 tak, tak na pewno nie będzie, nie ma szans. Jeżeli bym dał sobie rękę uciąć, to wiecie co.
Im teraz kur... nie miał ręki.
Pora kończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że nie zanudziłem Was. Jeżeli zostaliście do samego końca, to weźcie, kliknijcie tą łapę w górę. Dajcie jakiś feedback, żebym wiedział, że ktoś jest po drugiej stronie. I widzimy się w następnym vlogu albo w następnym filmie. Zobaczymy. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.